Cześć wszystkim, tu ATodds. Witam w kolejnym odcinku mojej drogi do sto dziewięćdziesiąt pięć. Dzisiaj zrobimy takie szybkie podsumowanie tego, co się dzieje do tej pory w promocji Road to the Final, czyli droga do finału. E A wypuściło bardzo ciekawy skład, a jak to zazwyczaj bywa, kiedy E A wypuści taki ciekawy skład, rynek umarł, można powiedzieć, w ciągu chwili. Zresztą wczorajsze S B C, o którym filmik, e, zamieszczałem, czyli P O T Vardy, też bardzo mocno na to wpłynął, spowodował bardzo duży crash cen wszystkich napastników, głównie tych z Premier League, ale realnie wszyscy zostali dotknięci. E, Vardy, a później ogłoszony mega skład spowodował, że rynek absolutnie padł. E, zrobię osobny filmik na temat tego, jak w takiej sytuacji reagować i w jaki sposób zarabiać. Ci, którzy byli na streamie, to wiedzą, co robiłem, wiedzą, na czym zrobiłem coiny, wiedzą też, na czym się przejechałem, ale to mniejsza o to. E, natomiast promocja trwa dalej. Niestety mm, to, co E A na razie nam zaproponowało w tej promocji, poza niesamowitym składem, jest niestety dosyć słabe. Dwa S B C, które dało jakieś tam mierne paczki, które nie wiem, czy do końca się opłacało robić, ale, ale no się, pff, no zrobiłem. Em, no i Joe Gomez, czyli S B C, które wyszło wczoraj. Generalnie tragedia. O ile sama karta wygląda całkiem porządnie, bo jest to Joe Gomez z Liverpoolu, prawie że gwarantowane kilka upgrade'ów, no to jest to karta tylko osiemdziesiąt trzy, za którą obecnie musimy już zapłacić ponad trzysta tysięcy. Em, potrzebowałby, nie wiem, dwóch, trzech upgrade'ów, żeby być warte te trzysta tysięcy, co nastąpi najwcześniej gdzieś na wiosnę. Mm, no to jest włożenie teraz trzystu tysięcy za kartę, która być może będzie warta tych trzystu tysięcy i to będzie warta za parę ładnych miesięcy, więc, e, nie dziwne, że rynek w ogóle nie zareagował na to S B C. E, karty się nie ruszyły, bo praktycznie nikt tego S B C nie robi i też odradzam wszystkim Wam robienie tego S B C. O ile pod Vardy to <laughs> była wartość szalona, o tyle Gomez jest tragiczny pod względem wartości i, i naprawdę nie wiem, wydaje się, że E A losuje te wartości. Dzisiaj następne S B C, które <laughs> mimo że jest bardzo tanie, radzę omijać szerokim łukiem. Dlaczego? No dlatego, że skład osiem dwa overall, no to pewnie będzie koszt rzędu dwunastu do trzynastu tysięcy. E, w tym przynajmniej jeden piłkarz Liga N O S, nie ma to większego znaczenia, ale dostajemy kartę, która tak wygląda nietragicznie, ale wygląda też nierewelacyjnie. Patrząc po statystykach, no to Nic tu takiego nie ma, co by się wyróżniało, za wyjątkiem pięć gwiazdek, pięć gwiazdek, ale co gorsza, Corona gra w F C Porto, która obecnie zajmuje ostatnie miejsce w swojej grupie. Szanse na awans ma bardzo, bardzo małe, więc tak naprawdę jest to e, karta, która no taka pozostanie. Szansy na upgrade nie liczyłbym <laughs> jakiejkolwiek, że w ogóle kiedykolwiek zostanie zupgrade'owana. Jest mnóstwo kart na rynku, które za dwanaście tysięcy prawy pomocnik z lepszymi statystykami jesteśmy w stanie mieć już teraz. Dla przykładu chociażby Sancho, non-inform, czy no wiele, wiele innych. A Corona nie dość, że jest z Ligi N O S, jest Meksykaninem, więc włożyć go do jakiegokolwiek sensownego składu jest bardzo, bardzo ciężko. Tak, nie wiem, no okej, zrobili bardzo tanie S B C, ale, no ale niestety nie jest to rewelacyjne S B C. To, co ciekawe E A wypuściło, no to jest oczywiście Mbabu. Sam zacząłem walczyć z tymi wymaganiami, chociaż łatwo to nie idzie. Bundesliga All Stars mam dwie wygrane, defensywna machina, czyli asystować sześć razy obrońcami, to jest najgorsze. Udało się raz i asystować Szwajcarem, to też nie jest proste zadanie, no ale, no ale coś tam próbujemy. Generalnie mój plan na to zadanie jest w miarę taki, że zbudowałem skład z Bundesligi, próbuję zrobić wszystkie zadania równocześnie, czyli wygrać Bundesligą, asystować obrońcom i asystować Szwajcarem. Na te potrzeby kupiłem sobie zresztą jeszcze przed dziewiętnastą wczoraj Shaqiriego, na którym pewnie mógłbym zarobić, gdybym go teraz sprzedał, aż sprawdzę. cztery tysiące. No, kupiłem go za dwa, dwa i pół chyba. Ehm, za trzy nawet. To trochę dużo zapłaciłem, ale kupiłem i w pierwszej minucie oczywiście pauza, wpuszczam Shaqiriego, wpuszczam Messiego na sama i wpuszczam Nelsona Semedo na prawe skrzydło. Messiego, tak, kupiłem Messiego. Dzisiaj postanowiłem kupić Messiego, bo zawsze chciałem mieć tą kartę w tej Fifie, a uważam, że tak nisko jak obecnie ona jest, długo nie pozostanie. Sądzę, że mimo wszystko karty te takie top tier i bardzo drogie odbiją i będą wzrastać. Wszystkie karty niestety, które są tańsze, tak poniżej dwudziestu do trzydziestu tysięcy, myślę, że szans na odbicia za dużo nie mają i niestety wiele ludzi zapewne potraciło majątki wczoraj. Ja też na niektórych <laughs> kartach jestem mocno w plecy, które jeszcze w klubie jakimś przypadkiem trzymałem, typu Werner, czy to jest chyba ten Werner, tak, kupiony jeszcze za szesnaście tysięcy dzień wcześniej.
bo nie był w paczkach. Sądziłem, że w zasadzie musi wzrosnąć. Wyszedł Vardy i Crash, no niestety rozwalił jego cenę. Dembele to już nawet nie chcę wspominać, jak bardzo jestem w plecy na nim, ale to co istotne, to karty R T T F. Generalnie na razie bym się wstrzymał z inwestycjami w nie. Poczekał, zobaczył, jak się ich ceny ustatkują. Oczywiście możecie sobie flipować w ciągu dnia, te ceny się wahają dosyć ładnie. Niektóre karty skoczyły o prawie sto tysięcy wczoraj wieczór versus dzisiaj rano, więc taki obrót jest jak najbardziej pożądany. Natomiast na długofalową inwestycję poczekałbym do końca promocji, albo przynajmniej do środy, przed nagrodami czwartkowymi. Zobaczymy, co E A w międzyczasie wypuści, jak będzie nam, jaki, jaką podaż będzie nam gwarantowało paczkami. I wtedy ewentualnie można rozważyć zakup tych kart gdzieś w okolicy środy wieczora, bo po nagrodach sądzę, że trochę mimo wszystko podskoczą, a zaraz później już wychodzą z paczek, więc mm, środa wydaje się taką, takim dobrym momentem na ewentualne zakupy R T T F-ów. Jeżeli macie w nie inwestować długofalowo, to ja bym się zastanowił i skupiłbym się na tych kartach, które grają w klubach, które awansują dalej. To po pierwsze, na pewno nie wkładałbym pieniędzy w karty, które mają wątpliwy awans. Nawet pominąłbym takie karty jak Kante, gdzie Chelsea zapewne zajmie trzecie miejsce w swojej grupie, ponieważ będzie znacznie lepsze okienko na zakup tych kart w momencie, kiedy właśnie Chelsea będzie odpadać z Ligi, z Ligi Mistrzów i awansować do Ligi Europy, jeżeli taka sytuacja nastąpi. Nie wiem, czy wiecie, jeżeli nie, to, to przypomnę karty Road to the Final, które są teraz Champions League'owe. Jeżeli klub zajmie trzecie miejsce i spadnie do Ligi Europy, no to wtedy ta karta zamieni się w tą żółtą, ładną kartę z Road to the Final Ligi Europejskiej. I tak się pewnie zadzieje z Kante. Nie wszyscy o tym wiedzą. Większość ludzi pomyśli, że Chelsea odpada, więc trzeba się Kante pozbyć, będzie na pewno dołek. Mówię, mówię Kante jako przykład, tak samo może być z każdą inną drużyną, która będzie zajmować trzecie miejsce w swojej grupie. I za, za chwilę później te karty odbiją z powrotem, bo ludzie się zorientują, że to jednak będzie Liga Europy i ta karta mimo wszystko będzie miała szansę na dalsze, na dalsze upgrade'y, więc w te drużyny, które mają taki wątpliwy awans, ja bym się wstrzymał osobiście z inwestycjami. Te, które mają w miarę pewny, typu Manchester City, czyli Mahrez, myślę, że warto już w tym tygodniu kupić, wrzucić sobie do drużyny, no i później za jakiś miesiąc z hakiem, jak się będzie kończyła runda zasadnicza Ligi Mistrzów, no to pewnie na tej karcie powinniśmy, powinniśmy zarobić. To tak w skrócie, jaki ja mam plan względem tych kart.
Chyba na dzisiaj nic więcej nie mam. Dodam tylko, że grałem w FUT Champsy, próbowałem zagrać, ale nie mam cierpliwości do serwerów, wyjątkowo źle się w tym tygodniu gra. O dziwo zauważam taką tendencję, że jeżeli jest akurat event jakiś FUT Champions Cup, tak jak obecnie się toczy w Bukareszcie, to wtedy serwery dają się wyjątkowo we znaki i gra się wyjątkowo źle. Mam jeszcze do rozegrania chyba osiem czy dziewięć meczy, ale nie będę dalej grał, bo, bo po prostu nie mam cierpliwości. Zamiast tego wziąłem się za Division Rivals i wspomnianego Mbabu. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Zapraszam na mojego Twittera, twitter kropka com slash atodds kropka p l, Twitcha, twitch kropka t v slash atodds, gdzie streamy regularnie poniedziałki, środy i piątki. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał i nacisnąć dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia, jak tylko będę wrzucał następny filmik. Do zobaczenia następnym razem.